Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym unboxingu na moim kanale. Moi drodzy, miesiąc maj za nami, także czas spakować paczkę dla top donatora miesiąca maja właśnie. I bez niespodzianek top donatorem miesiąca maja jest ponownie ten sam użytkownik. Strachy na lachy. Dziękuję Ci bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. I już teraz nie przedłużając, zajmijmy się pakowaniem paczki dla top donatora miesiąca maja. Co działo się w maju na kanale, jeżeli chodzi o streamy? Jedzenia co prawda nie było, żadnych testów i tak dalej, ale mimo wszystko wrzucam do paczki oczywiście szamkę. Wiem, że Strachy na lachy polubił, także wrzucam tutaj oczywiście frugo. Trzy różne kolory, zielony, pomarańczowy oraz niebieski. Także tutaj te frugosy lądują do paczki. Żebyś miał y, czym przegryźć sobie to wszystko, no to wrzucam jeszcze kolorowe chrupki, maczugi, a także dwa opakowania draży, korsarze oraz marynarze. Także, żeby tutaj było co pojeść, ale jeszcze co do jedzenia, to mamy tutaj jeszcze parę rzeczy. Nie było tego ostatnio, bo nie mogłem znaleźć, a tym razem są gumy Donald, będą jeszcze gumy Turbo. Niestety nie mogłem ich nigdzie znaleźć aktualnie, więc, więc niestety, ale do paczki na pewno wrzucę, także mamy gumy Donald. I wrzucam jeszcze monetki czekoladowe, tym razem moneta sto dolarów, także pięć takich monetek czekoladowych również tutaj wrzucam. Niestety, niestety duży minus, w tym miesiącu nie będzie medalu za top donatora, ponieważ medale wyszły. <laughs> Niestety, kurczę, nie mogłem ich kupić w Candy Popie, ponieważ tam kupowałem, medale się rozeszły, także no niestety medalu w tym miesiącu nie będzie, także no troszeczkę sadek. I jeszcze taka informacja dla tych, którzy mogą się zastanawiać, dlaczego akurat taka szama się tutaj znalazła, ponieważ testowaliśmy to jedzenie na jednym ze streamów chyba w marcu i w kwietniu, także no wrzucam tutaj do paczuchy. Dobra, moi drodzy, teraz lećmy sobie do gadżetów związanych z moim kanałem. Na początku kilka wlepeczek od kaktusa z pamiętnego unboxingu paczki od kaktusa. Dwie przypinki, to są chyba z Mystery Boxa z Pokemonów, a także chyba z Dragon Balla, z tego co pamiętam. Cztery obrazki z serii z Gum Turbo, V I P karta z serii z tajemniczych saszetek z Minecrafta, karta trzy D z saszetek z G T A pięć, dwie Fortnite'owe figurki z tajemniczych saszetek z Fortnite'a, oczywiście dwie jakieś tam losowe giwerki również dołączam do tych postaci. Oczywiście pin również musi się znaleźć, ten akurat pochodzi z Loot Gaminga z grudnia dwa tysiące szesnastego roku, również był unboxing na kanale. No i jest to, słuchajcie, pin Space. I właśnie do tej przestrzeni kosmicznej za chwilę się przeniesiemy, jeżeli chodzi o kolejne gry oraz gadżety. Czas na Lego, moi drodzy. No i jakie Lego ląduje w tej paczuszce? Na streamku robiliśmy sobie Lego Star Wars. No jeżeli chodzi o Lego Star Wars, no to składaliśmy sobie X-Winga. Niestety nie mogłem nigdzie w sklepie znaleźć już tego X-Winga, dlatego strachy na lachy.
Oddaję Ci mojego X-Winga, czyli dokładnie tego, którego składaliśmy sobie podczas streamka, e, ale żeby nie było, że o mój Boże, złożony X-Wing i tak dalej, ja Ci go rozbroję i wrzucę tutaj do paczki, żebyś mógł sobie go złożyć na nowo, ale też żeby nie było, że do, dodaję Ci takiego e, otwartego polibaga, to oprócz tego X-Winga, którego tutaj na razie sobie tak delikatnie włożę, ja go oczywiście rozbroję, także spokojnie, wrzucam Ci coś, co składaliśmy na jednym z live'ów dla wspierających przed tymi publicznymi live'ami, czyli Lego Minecraft. I tutaj mamy akurat, słuchaj, Dripstone Cavern, Cavern, coś takiego. Także daję Ci polibaga z Minecrafta, ale też żeby nie było za nudno, jeżeli chodzi o Lego, to dorzucam Ci taki zestawik, no był maj, była majóweczka, to dorzucam Ci taki zestaw Fire Rescue Motorcycle, także Grillman oczywiście przesadził z kiełbaskami na maj, na majóweczce, także będziesz musiał uratować sobie tutaj tego naszego Grillmana od tego płomienia. Także klocuszki tutaj oczywiście Ci również dorzucam, Lego, także, także taki zestawik również tutaj się znajdzie. No i moi drodzy, lecimy dalej do gadżetów. Mówiłem Wam o przestrzeni kosmicznej i zanim do tego przejdziemy, to jeszcze oczywiście Mister Xowe skarpetki. W poprzednich miesiącach miałeś e, skarpetki z Ghostface'em, a także z Freddym Kruegerem. To teraz proszę bardzo, z Jasonkiem. Także skarpeteczki Mister Xowe, Jasonkowe również tutaj wrzucam do paczuchy. A już teraz przejdźmy do tej przestrzeni kosmicznej. Jako iż w maju mieliśmy streama Lego, oczywiście raz w miesiącu pojawia się Lego Stream, składaliśmy chociażby X-Winga, graliśmy sobie w grę Lego i oczywiście był Lego Fortnite, to teraz przejdźmy sobie do tych tematów Star Warsowych. Wrzucam Ci do paczki koszuleczkę, niestety jest ona w rozmiarze X S, więc może nie wiem, dla rodzeństwa, tudzież dla kogoś innego. Oficjalna, licencjonowana koszuleczka, nowa, zaplombowana koszulka, tak ona się prezentuje, Imperial Force, także no taka koszuleczka prosto z Loot Gaminga, X S ma takie wymiary, także możesz sobie zobaczyć, jak to wygląda, także no taka koszuleczka tutaj się również znajdzie. I na koniec, żeby dopełnić listę gadżetów Star Warsowych, wrzucam Ci Funko Popa. Jest to pop, dokładnie rzecz mówiąc, Ronin i B pięć pięćdziesiąt sześć, sorry, ale ja się nie znam na, na Star Warsach. Special Edition świeci w ciemności i ta postać, jak widzisz, jest Bubbleheadem, także jeszcze głowa się rusza. Star Wars, tak to wygląda. Z tyłu proszę bardzo, Star Wars Visions, no tak wygląda ta cała figureczka. No jest to naprawdę kawał, kawał naprawdę ciekawego zestawu. Jest on nowy, nieotwierany, także no taka duża figurka pop oczywiście tutaj do tej paczuchy również się zalicza, także proszę bardzo, wrzucam ją na razie w taki oto sposób. No i co? Jeśli chodzi o gadżety, to tyle.
Chyba, tak mi się przynajmniej wydaje, najwyżej coś jeszcze tam dorzucę później, jeżeli coś mi tutaj jeszcze umknęło. A teraz przejdźmy do gier i w sumie nie tylko gier. No to co, będąc jeszcze w tematyce Space, Star Warsów, no to dorzucam Ci dwa filmy Star Warsowe, a raczej Lego Star Wars. Padawańskie Widmo to jest pierwszy film, natomiast drugi to jest Lego Star Wars Nowe Kroniki Jody. Także dwa filmy animowane Lego Star Wars również tutaj się znajdą w paczuszce, także dorzucam. Będąc oczywiście dalej w tematyce Star Warsowej i gamingowej, już teraz przechodzimy, moi drodzy, do gierek. Wrzucam Ci taką płytkę Star Wars i tutaj mamy demówkę Republic Commando i nie tylko, jakieś trailery, wygaszacze ekranu, tapety i tak dalej, także taka, taka bonusowa płytka, że tak powiem. Oprócz tego, jeśli chodzi o gierkę, no to wrzucam Ci Lego Star Wars dwa The Original Trilogy. Jest to oczywiście gierka pozbawiona Steama i tak dalej, także bez żadnego problemu sobie ją zainstalujesz. No i słuchaj, jeszcze dorzucam Ci Star Warsową gierkę, prawdziwy klasyk i unikat, jeżeli chodzi o gry, czyli Star Wars Jedi Knight Dark Forces dwa i Mysteries of the Sith. Także, Sith, przepraszam. Także dorzucam Ci również e, tą giereczkę, jeśli chodzi o Star Warsy. Jeżeli chodzi o Star Warsy, to tyle i teraz przejdźmy do pozostałych gier. No i oczywiście klasycznie lecimy sobie od tych w cudzysłowie najmniejszych do tych największych. Na początku oczywiście gierki gazetkowe, że tak powiem, czyli mamy tutaj Kill Switch, jeżeli chodzi o gierkę z yy, klika. Crash Day, pewnie dla niektórych jest to gra dzieciństwa. Crazy Machines również tutaj się znalazło. Road to Fame, no Fame to ty już masz, panie Strachy na Lachy, zdecydowanie. I Aleksander również tutaj się znalazł na tej płytce. A jak lubisz sobie powędkować, to powędkujesz również na ekranie. Wędkarz trzy, Cartmania, a także Need for Russia. Także tutaj też takie trzy gierki. I w pudełeczku jeszcze dorzucam Ci atomówki, atak klonu straszliwego Mojo Jojo. To też pewnie dla niektórych będzie gra dzieciństwa, także może też dla Ciebie w jakimś stopniu, nie mam zielonego pojęcia, także dorzucam również atomówki. Lecimy teraz do gierek pudełkowych. No i moi drodzy, zaczynamy na spokojnie. T D Ultimate znajduje się w paczuszce, Zeno Clash, S A S Secure Tomorrow, Civilization cztery, Virtua Fighter dwa, Soldier of Fortune dwa Gold Edition, Asterix i Obelix X X L i ostatnią giereczką będzie Need for Speed trzy Hot Pursuit. Totalny unikat i naprawdę gra legenda, także ostatnią gierką będzie Need for Speed trzy, również tutaj ląduje w paczuszce delikatnie i oczywiście dopełniamy całą paczuszkę asasynowym zdjęciem. Oczywiście będzie tutaj podpisik, a z tyłu podziękowanie za miesięczne wsparcie, jeśli chodzi o live'a. Pan Strachy na Lachy ewidentnie jest kolekcjonerem moich zdjęć. To już jest trzecie takie zdjęcie, które dostaję ode mnie, także będzie podpisik. Tak samo jak podpiszę jedną z tych gierek, którą to jeszcze zobaczę, ale będzie również podpisik. Także co, moi drodzy, zdjęcie ląduje i to, moi drodzy, będzie tyle, jeżeli chodzi o paczkę za top donatora miesiąca maja. Dajcie znaka, jak oceniacie tą paczuszkę, co wam się w niej najbardziej podoba. Także sekcja komentarzy jest wasza. Jeszcze raz dziękuję za uwagę, trzymajcie się, No i do zobaczenia za miesiąc w inboxingu paczki dla top donatora miesiąca czerwca. Aha, i moi drodzy, zapomniałem jeszcze o bardzo ważnej rzeczy. Podkładka od yorpad kropka p l, Misterixowa podkładka, również w paczce dla top donatora się znajduje. Niestety w tej paczce nie będzie tej podkładeczki, ponieważ no, od samego początku zamysł był taki, żeby ta podkładka była naprawdę mega unikatowa i żeby była po prostu dla tych najwierniejszych widzów, że tak powiem, czyli dla tych, którzy faktycznie no, chcą w jakikolwiek sposób wesprzeć kanał i tak dalej, czy w ogóle właśnie moją osobę, jeżeli chodzi o te streamy. No i ta podkładeczka była zawsze dla tego top donatora miesiąca. Jako iż trzeci miesiąc z rzędu Strachy na Lachy jest właśnie tym top donatorem, no to on dostał jedną podkładkę. Jedna podkładka na jednego użytkownika. Tak żeby wiecie, no po prostu była naprawdę mega rare ta podkładka i tylko i wyłącznie dla jednego widza w miesiącu. Myślę, że jest to zrozumiałe dla wszystkich. Także moi drodzy, zachęcam, zachęcam do bycia top donatorem miesiąca, żeby chociażby dostać tą mega, mega, mega limitowaną Misterixową podkładkę na biurko prosto od yorpad kropka p l. Jeszcze raz to tyle, jeżeli chodzi o ten film. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia na streamkach w piątki na YouTubie, a od poniedziałku do niedzieli, za wyjątkiem piątku, na TikToku. Także moi drodzy, dzięki jeszcze raz za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!